Siemaneczko, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Mamy 22 marca, także trzeci dzień rozruchu na moto. Dzisiaj wspólnie z kolegą Pawłem, który będzie jechał na Afryce Twin. Jedziemy się przejechać w kierunku wschodnim, w kierunku Jeziora Rożnowskiego. Chyba że plan się jeszcze zmieni, ale póki co tak postanowiliśmy, żeby w tamte rejony się przejechać. Wszakże jeździliśmy już w kierunku Nowego Sącza, ale stwierdziliśmy, że jeszcze się tam przejedziemy. Bo ileż można w kierunku Słowacji. Ale i przecież Słowacja w tym roku nieraz jeszcze będzie, także spoko, no. Obrazki będą się powtarzać, ale postaramy się, żeby ten krajobraz się troszkę zmieniał. A ja dojeżdżam do Jordanowa, na stacji moja już powinien czekać na mnie Paweł. Jest. Jeszcze się nie połączyliśmy. Zaraz zobaczymy, czy się połączymy, czy nie. Z tego, co na razie słyszę, tego nie słyszę. Nie słyszymy się. No i co? Jak żeś to zrobił? I coś narobił? <laughs> Jestem.
Jesteś? Czekaj, ja muszę se radio wyłączyć.
Albo se pogłośnij, może masz cicho.
Nie, słyszysz teraz?
Słyszę. Ja cię słyszę elegancko.
Słychać, nie? No dobra, to jedziemy.
A co, to jedziemy tam na ten Rożnów?
No, możemy tu przejechać tą starą Zakopianką od Skomielnej do Myślenic i tam potem jakimiś tymi zadupiami, nie?
No, no. Dobra. Elegancko. Pasuje.
Jedziesz pierwszy?
Nie, ty masz nawi. Ty nawigatorem jesteś dobrym, więc wiesz.
A Gochy czemu nie wziąłeś?
Gocha w pracy.
Aha, Gocha robi dzisiaj.
Gosia dzisiaj robi, no niestety. Znaczy w sumie co niestety, niestety. No zapisała się do pracy, bo myśleliśmy, że nic nie będziemy dzisiaj robić, bo ja dzisiaj na nockę idę, no nie? Zresztą ty też.
No.
I stwierdziliśmy, że no nic nie będziemy robić, więc bez sensu, żeby tracić dzień, więc zapisała się do pracy. No a jak ty napisałeś wczoraj, żeby się dzisiaj gdzieś przejechać, no to wiesz, no to pewnie się jej trochę przykro zrobiło.
To już było... No wiem, bo już było za późno, nie?
No, no ale, no dokładnie, no ale poszła, no trudno. Ale przecież sezon się dopiero rozpoczyna, więc
I tu gdzieś przejedziemy se na Myślenice i...
no pewnie, jasne. A tą drogę starą lubię właśnie, fajna jest.
No, powiem ci, że nie ma teraz w ogóle ruchu tutaj, nie?
No.
Ty też tam masz jakąś nawi, coś ci tam kręci się.
Janosik.
O, Janosik, spoko, no. Zdążymy przed tym autem?
A jak myślisz?
Że tak.
<laughs>
O, już mam 777 w tym sezonie.
Ja pierdzielę, to ładnie. No ale w sumie ja też tyle samo będę miał, Paweł, bo ty w niedzielę nie byłeś z nami na tą wycieczkę drugą.
O. Tak, no.
No powiem ci, że podobnie możemy mieć. Tylko że ja musiałbym zobaczyć na filmy, wiesz, na licznik, bo tak to kurde, to nigdy ja nigdy jakoś tak nie patrzę.
O. Ale widziałem, żeście wtedy jeździli, to też było ludzi na zaporze, na tym, po tych knajpach, to
O masakra, zapora, no zaporo to się nie spodziewałem, że aż to będzie tylu. Myślałem, że to...
nie szło nigdzie wjechać, no nie?
No nie było szans, widziałeś zresztą, no nie?
No.
No a po knajpach też, chłopie, gdziekolwiek byśmy chcieli jechać, to wszystko chłopie, tak dowalone, że...
Wszystko było full, no nie?
No, ale... McDonald's się sprawdził. <laughs>
No dawaj teraz wyprzedź mnie. No, takie ujęcia to spoko by były.
No dawaj teraz przede mnie, bo ja akurat kręcę też. <laughs> Elegancko.
Trochę zwiększyłem wczoraj chyba, czy wtedy jak wróciłem tę olejarkę, żeby tam coś więcej smarowała.
Tak? Ja nie, ja mam ustawione na 2 minuty.
No. Że co 2 minuty daje?
Co 2 minuty mi krople daje, no. Tak mi ustawił Mateusz. I mówi, że tak jest dobrze, że ma to już sprawdzone, że to już od iluś tam motocyklach tak daje i że jest super.
Aha, wiem.
<coughs> Także spoko.
Tam niby nastawiłem, że dookoła tego jeziora, potem gdzieś tam wracamy i kojarzysz tą przełęcz knurowską do przejechania?
No właśnie, ja ją kojarzę, ale też widziałem ją na mapie i tak ci w sumie sugerowałem, czy może by tam nie pojechać. Dlatego ci pisałem, że właśnie Rożnów i ewentualnie, żebyś zaplanował tam traskę, wiesz, bo tam takie tereny też wydaje.
No. Mam ją ustawioną tą przełęcz knurowską i no nie wiem jak tam kurwa będzie droga, no nie?
No. No zobaczymy. No jak będzie kiepska, no to się zawsze można wrócić.
To się wrócimy, no dokładnie.
No, zobaczymy.
<clears throat> Wiesz, w tym automacie to jest to fajne, że tu nie musisz myśleć. W ogóle, wiesz, jest sytuacja awaryjna, gdzie musisz szybko, wiesz, zahamować. Ja hamuję, dodaję gazu i jadę dalej.
No.
I nie muszę myśleć, czy ja muszę zbić bieg, jeden, drugi, trzeci, czwarty w dół.
Tak, tak.
Tylko, wiesz, hamulec, gaz i jadę dalej.
A tak jak na przykład do ronda dojeżdżasz czy do skrzyżowania, to on zbija po kolei te biegi, czy jak to jest?
No. Tak, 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 zbija sobie sam, no.
Kurde, fajne.
No chcesz, to ci dzisiaj dam ci się przejechać. Przejedziesz się, to zobaczysz.
Może gdzieś potem kawałek.
No.
I w tej Sopotni też mieliście spoko, nie?
Fajnie, no, fajnie było zobaczyć tam ten dom. Tak ostatnio właśnie jeszcze rozmawialiśmy z kolegami w pracy, to mówił, że to mówiliśmy, nie, że to był film kręcony w 84 roku, czyli 40 lat temu, Paweł.
No. O, no widać, że domy podobne, ale już się sporo te zmieniło, te obejścia wokół.
40, no. Znaczy domy są te same, generalnie wszystko tam jest, tylko to co wokoło, no to się wszystko tam pozmieniało, no to tam nie było nic.
Domy są te same, no. Ciekawe, jakie mają te relacje ci sąsiedzi teraz.
No, ciekawe właśnie. Co tam nasłuchujesz? Łańcucha?
Ta.
Kręci? <laughs>
No kręci się, no. Nie wiem, czemu nie za sucho jest.
No tak, Jezioro Rożnowskie. Właśnie rozpoczynamy objazdówkę. Spoko.
No my przyjechaliśmy sobie na skraj Jeziora Rożnowskiego. Jednego z najbrudniejszych generalnie jezior w Polsce. Ale nie byliśmy tu jeszcze nigdy i postanowiliśmy się przejechać. Paweł dziś wjechał w krzaki. Wiadomo, co będzie robił. <laughs> A ja idę jeszcze tutaj. Popatrzymy tu kawałeczek, jak to wygląda. No, oczywiście wszędzie śmieci, no wiadomo. Ale miejscóweczka na moto bardzo spoko w sumie. Drogi bardzo fajne. Tam tylko w niektórych momentach takie były kiepskie te dojazdy, podjazdy. Ale nie ma tragedii. O, kaczki. No, tak to wygląda. Mniej więcej.
Czyli zrobiliśmy kółeczko. Teraz już.
Tak, tu będziemy teraz w prawo jechać
Dobra.
za przejściem. Czy przed?
Chomronice.
Przed czy za? Przed.
Za.
Za.
Ale już widać, że zbliżamy się do Łącka.
Tak.
Po tych drzewach owocowych.
Może kupimy śliwowicę, nie?
No, to nie jest zły pomysł. To może faktycznie dzisiaj odpuśćmy sobie tą przełęcz.
Tam przez Lubomierz też jest spoko droga.
No, a na przełęcz weźmiemy Gosię jeszcze, jak będzie ten.
O, dokładnie.
No. A my właśnie opuściliśmy Orlen, byliśmy na kawce. Ja się musiałem zatankować, bo już tam do rezerwy jeszcze trochę brakowało generalnie. Jeszcze około 120 km było do przejechania, ale już wolałem się zatankować, żeby mieć to z głowy. A w sumie i tak jeszcze się dotankuję na full, żeby go zostawić, bo podejrzewam, że parę dni znowu będzie moto stało, bo zapowiadają deszcze. A tymczasem w dniu dzisiejszym odpuszczamy sobie przełęcz knurowską i lecimy. Paweł, gdzie lecimy?
Lecimy tutaj na Kamienicę, na Lubomierz, do Mszany Dolnej, Rabka Zdrój, no i w stronę do...
I w stronę domu, dokładnie. Paweł sobie poleci na swój domek, a ja na Suchą Beskidzką się już wrócę na spokojnie. No i zobaczymy, ile finalnie dzisiaj nas ta traska wyniesie.
Tak, jak mi nie rozłączyło dzisiaj tego pomiaru, to może pokażę coś.
Ale ja też będę miał, też taki dość pomiar wiarygodny, bo włączyłem zegarek pod garażem, więc myślę, że wiarygodnie będzie dzisiaj wszystko pokazane. Ale gdzieś taka trasa, nie wiem, 250? 300? Paweł? Mniej więcej?
No, 250 myślę, że może być, no.
No to fajnie dzisiaj. Niestety ogranicza nas czas dzisiaj, niestety. Mnie chyba trochę bardziej, bo ja po 15 muszę być w domu. No i też dzisiaj niestety mamy na nocki do roboty, więc też nie wypuszczamy się gdzieś daleko. Także trzeci dzień rozruchu motocyklowego jak najbardziej udany. Chcesz się przejechać moim?
Nie wiem właśnie.
To kto ma wiedzieć? Ja mam wiedzieć?
No nie wiem, no. Mogę się przejechać, no.
No to szukaj miejsca, żeby stanąć i się przejedziesz. No i jak? Opowiadaj. <laughs>
Kurwa, zajebiście.
Fajnie, co?
O kurwa, zajebiście.
No weź sobie, spróbuj sobie schamować ją, tak do, wiesz, do wolniej.
Kurwa, ty masz jakieś inne jeszcze te siedzenie jak ja, kurwa.
Miększe, co? No bo ja mam podwyższone, no. Spróbuj sobie zwolnić, tak żebyś, wiesz, sobie schamował ją. No i gaz, no nie? I żebyś sobie zobaczył, jak to działa.
Kurwa, no fajna sprawa, ty.
No, no.
A manual jak? <laughs>
A no manual jak manual. Ja wiesz, ja jestem przyzwyczajony, dla mnie nie ma problemu.
Manual jak manual, nie?
<laughs>
No kurde, do wyprzedzania czy gdzieś do jeżdżenia to jest zajebiste to.
No tak, dokładnie.
A z automatem, wiesz, u mnie jakoś nie ma problemu, bo i w robocie, i tirami też jeżdżę z automatem, to jakoś tak ani mi nie ucieka ręka, ani noga, żeby coś robić, wiesz.
No właśnie. No. No.
Także spoko. No kurde, zajebisty jest automat.
No. Nie interesuje cię po prostu nic, no nie?
Tak.
A wiesz jak to na moto? No na moto się wachluje praktycznie non stop.
No.
A kręcisz coś?
Kręcę, kręcę. Cały czas kręcę.
To dawaj, wyprzedź, a potem ja.
No fajnie się prezentuje. Faktycznie w lusterku fajnie widać z tymi halogenami, no.
No. Fajnie, nie?
Fajnie. <laughs>
Kurde, zajebiście, no. Dobra, no to tutaj stajemy, nie?
Dobra.
Żeś go zagrzał, aż się wentylatory włączyły.
No chłopie, 1, 2, 3. <laughs>
Ja pierdzielę, coś ty zrobił.
Pawełek, do następnego.
No, nara.
Filmik, jak dam radę, no nie wiem kiedy, może mi się uda w tym tygodniu. Czekaj na to telefon, kiedy ci dam znać odnośnie tego Defendera, żebyśmy pojechali.
Spoko, no to pojedziemy.
Albo na moto, jak będzie brzydko, to wsiadam w auto i przyjadę po ciebie i pojedziemy, wiesz?
Gitara. Jasne.
No.
Dzięki, trzymaj się.
No też dziękuję bardzo, do następnego.
Jadę tankować, bo żeś wyjeździł mi wszystkie paliwo.
Dokładnie. Powiem ci, gazowałem go tak dość fest.
Ja pierdzielę. Nara.
<laughs> Na razie, Paweł, hej. Teraz się prześpi z myślami, który lepszy.
No.
No i co?
Nie wiem, czy przełknę to wszystko, wiesz?
Tam nie przełkniesz, to masz nie przełknąć.
Jeszcze muszę Markowym się chyba przejechać kiedyś.
No. Dobra, Pawełek, jasne.
Nie?
To do następnego. No i zbliżamy się pomalutku do Suchej Beskidzkiej. Tym samym zakończamy dzisiejszą wycieczkę, krótką troszkę. Bo tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy zobligowani troszkę czasem dzisiaj. Ja zwłaszcza. Także prawie jest idealnie, bo jest pół do trzeciej. Na trzecią będę w domu, także super. Fajnie, że Paweł dzisiaj miał możliwość przejechać się moją Afryką. Będzie miał rozmyślanie w domu, co tam lepsze. No z tego, co było widać, spodobało się mu. <laughs> Więc może kiedyś też zmieni na Afrę z DCT. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Trzymajcie się. Pozdro, cześć!